Dzień dobry Państwu, z tej strony ekipa sklepu AGRORAY. Chciałbym Wam zaprezentować ciągnik jednoosiowy marki motor sich wyposażony w silnik diesla o mocy 12 koni. Jest to ciągnik o oznaczeniu motor sich MB-12DE. Zobaczcie Państwo, jak prezentuje się on w całości. Przejdziemy sobie teraz wokół niego. Opowiemy sobie o najważniejszych danych technicznych. Zaczynając od kierownicy. Na kierownicy znajdują się podstawowe dźwignie obsługi. Pierwszą dźwignią jest dźwignia BHP. Umożliwia nam ono prawidłowe uruchomienie ciągnika. Dźwignia poniżej to dźwignia sprzęgła oraz dźwignia gazu. Mamy tutaj także przełącznik do włączania światła przedniego. Ciągnik został zmontowany na potrzeby klienta, dlatego światło zostało dołożone również wedle oczekiwań klienta. Ciągniki marki motor sich są wyposażone w bardzo dobre skrzynie biegów z przełożeniem i wbudowanym reduktorem. Mamy tutaj zastosowane również zwolnice, które znacznie zwiększają uciąg maksymalny. Dodatkowo wyposażony jest on standardowo w obciążniki i szerokie, wysokie koła. Zobaczcie, są one mniej więcej powyżej kolana. Jest to rozmiar 56 cm, szerokie na 6 cali. Uruchomimy teraz ten ciągnik, pokażę Państwu, jak pracuje silnik, jak zachowuje się ciągnik na poszczególnych biegach. Dźwignia BHP, zwiększamy obroty, włączamy odprężnik i kręcimy tutaj na stacyjce.
Maszyna wymaga jeszcze dotarcia, dlatego nie będziemy pracować tutaj zbyt długo. Będzie to już rolą klienta. Wszystko jest sprawdzone. Zrobiliśmy wszystko, czego klient potrzebował. Zostanie spakowana do przesyłki jeszcze glebogryzarka i osprzęt motor sich. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani takim bądź podobnym zestawem, zapraszamy do naszego sklepu, sklep AGRORAY, gdzie znajdziecie Państwo, czego potrzebujecie.